Dobry wieczór Państwu. Szalenie miło mi powitać Państwa na spotkaniu z zespołem Teatru Współczesnego z Wrocławia po przedstawieniu Białe Małżeństwo. Ja się nazywam Jacek Wakar i będę miał wielką przyjemność i zaszczyt to spotkanie prowadzić. Myślę, że najlepiej będzie, jeśli zaczniemy od tego, aby Państwo się przedstawili. Ja pozwolę sobie przedstawić całą sprawczynię tego spektaklu. Witam bardzo serdecznie i dziękuję za to przedstawienie pani dyrektor Krystynie Meissner. Ja oczywiście większość z Państwa znam ze sceny, natomiast po to, abym się nie pomylił i żeby nic nie wyszło nie tak, może prosiłbym o to, aby Państwo sami powiedzieli, jak się nazywacie, żeby nie było. A ja pozwolę sobie usiąść.
Michał Dudziński.
Tadeusz Ratuszniak. Piotr Łukaszczyk.
Kasia Bednarz. Katarzyna Zyprychalska.
Ewelina Paszkolowicz.
Krystyna Meissner.
Proszę. Jacek Wakar.
Jurek Senator.
Dorota Maria Kozikowska.
Jacek Piątkowski.
Małgorzata Zajkowska.
Zacznę od pytania do pani Krystyny Meissner. Białe Małżeństwo to nie jest jedyny tekst Tadeusza Różewicza, który ma swoje miejsce w repertuarze Wrocławskiego Teatru Współczesnego. Grają Państwo Pułapkę, grają Państwo albo grali Państwo do niedawna Kartotekę. Jest cały czas w repertuarze. Czy Pani postrzega teatr współczesny we Wrocławiu, tak jak kiedyś Grzegorzewski postrzegał Teatr Narodowy w Warszawie jako Dom Wyspiańskiego, Dejmek, czy też potem Andrzej Łapicki postrzegał Teatr Polski w Warszawie jako Dom Fredry. Czy można powiedzieć, że prowadzony przez Panią Teatr Współczesny jest domem Różewicza?
Tak, tak, dokładnie, dlatego że wszystkie, nie za mojej dyrekcji oczywiście, bo moja trwa od 10 lat, ale...
Może mikrofon.
Mikrofon, żeby wszyscy słyszeli, nie wiem.
Nie słychać? Dobrze. Moja dyrekcja trwa od 10 lat, więc nie wszystkie przedstawienia powstawały za mojej dyrekcji, ale był taki mój kolega, Kazimierz Braun, który właściwie z tego teatru stworzył wspaniały dom Różewicza. A ponieważ Różewicz kończy w tym roku, 2011, 90 lat, czułam się zobowiązana do uświęcenia tego faktu, że ten teatr stał się właśnie domem Różewicza, jak pan zapytał się. Dlatego przygotowaliśmy te trzy sztuki, mamy w repertuarze. Będziemy z nimi jeździć po Polsce pod tytułem Różewicz rozrzucony. W tym taki jest nazwa tego projektu. To jest geograficznie rozrzucony, ale także i problematycznie rozrzucony. Mnie się zdaje, że jest to, ale to jest moja opinia, możecie się Państwo godzić z tym lub nie, dla mnie to jest największy nasz poeta, pisarz, dramaturg powojenny.
A proszę powiedzieć, w jaki sposób doszło do realizacji tego akurat tekstu? Wspomniała Pani o Kazimierzu Braunie. On jest autorem chyba najsłynniejszej inscenizacji Białego Małżeństwa z roku, o ile się nie mylę, 75 w Teatrze Współczesnym we Wrocławiu. Takiej inscenizacji, która dla wszystkich późniejszych inscenizatorów Białego Małżeństwa stała się jakimś punktem odniesienia niewątpliwie. Wcześniej była prapremiera Tadeusza Minca, a jak wiem, dzieje tego wystawienia Białego Małżeństwa zaczęły się w sposób dla Pani szczególny, od rozmowy z samym autorem, prawda?
Tak, on sobie zażyczył, żebym ja to zrobiła. Chcę powiedzieć tak, że dzieje w ogóle Białego Małżeństwa były bardzo trudne. Dlatego, że w momencie, kiedy powstał ten tekst, była premiera Minca w Warszawie, ogłoszono to skandalem, były nawet reperkusje w kościele i tak dalej, nie chcę do tego wracać, bo to jest niemiłe autorowi, bardzo on to przeżył. Natomiast Kazimierz Braun, mój kolega, wtedy, który był dyrektorem Teatru Współczesnego, zrobił to przedstawienie, ten tekst pogłębiony, to znaczy tak, żeby nie wychodziła na wierzch tylko sprawa seksu i erotyki, tylko żeby to był nasz problem jakby etyczny bardziej, że my żyjemy w takich gorsetach, my, społeczeństwo polskie, z których nie możemy się wyzwolić. Dla mnie to była jakaś wskazówka, oczywiście lata nas dzielą od Kazimierza Brauna, który swoje przedstawienie zagrał chyba 500 albo 600 razy, strasznie dużo, miało to ogromne powodzenie, świetnie grane było i tym większa poprzeczka dla mnie, żeby to w jakiś sposób, no nie tyle przeskoczyć, ile dorównać. Więc starałam się na dzisiejsze czasy odczytać to, co zostało rzeczywiście problemem dla nas dziś w tym białym małżeństwie i doszłam do wniosku, że wiele rzeczy.
A proszę powiedzieć, czy Białe małżeństwo by się wyłączyło, ale to może lepiej. Nie, nie wyłączyło się jednak, bo słyszę pogłos. Natomiast właśnie myślałem, że się wyłączył mikrofon, ale to nieważne. Czy to był Pani pierwszy wybór? Pani od początku chciała zrobić właśnie ten tekst Różewicza? Czy też miała Pani, powiedzmy sobie, kilka utworów, nad którymi się Pani zastanawiała i w końcu szala przeważyła na rzecz Białego Małżeństwa?
Wie pan, ja chciałam zrobić, żeby ktoś zrobił Białe małżeństwo i nawet mi się marzyło, żeby to była jakaś młoda osoba, czyli z pozycji młodego pokolenia. Ale Różewicz, który był bardzo wrażliwy na ten tekst, właśnie dlatego, że spotkało go dużo, bardzo dużo przykrości i niezrozumienia z tego, bo ja nie wiem, dlaczego on miał do mnie zaufanie, ale powiedział, że ja mam to robić. Ja się broniłam, bo muszę się przyznać, że na początku to mi się nawet nie bardzo podobało. Wydawało mi się, że to takie jest właśnie płytkie. Ale jak zaczęłam się wgryzać w to, to się okazało, że naśladując mistrza, który posługuje się tutaj, Państwo się pewnie nie zorientowaliście, ale on cytuje literaturę polską, on cytuje wiersze, on cytuje różne fragmenty naszej literatury i wyśmiewa to. Robi coś w rodzaju takiej zabawy z naszą literaturą. Ja pomyślałam sobie, to ja zrobię zabawę z naszym teatrem i stąd takie pojawienie się na przykład kiczu, bo ta cała scena w lesie to jest kicz, o którym marzy mieszczaństwo, prawda? Mieć takie gołe dziewczynki, które latają po lesie i takie różne inne rzeczy, aż do przesady. Więc posługując się tymi także cytatami i muzycznymi, i teatralnymi, zaczęło mnie to niesłychanie bawić, a potem odkryłam, że wszystkie postaci, co potwierdzili mi widzowie potem, że wszystkie postaci w tej sztuce są strasznie samotne i niespełnione. Wszystkie szamoczą się w jakichś gorsetach, wszystkie. Zdają sobie nawet z tego sprawę. I to jest taki dosyć tragiczny wymiar tej sztuki.
Ale zrozumieliśmy.
Ja sobie myślę w ten sposób jeszcze. Pani powiedziała o tej skandalizującej otoczce, która towarzyszyła Białemu Małżeństwu przez jego dzieje sceniczne, o tym, że postrzegano ten tekst przez pryzmat rzeczywiście wyłącznie erotyki,
Seks.
seksu i tego obśmiewania bardzo brutalnego chwilami cielesności. Pani zrobiła przedstawienie o czymś według mnie zupełnie innym, posługując się świadomie takimi, a nie innymi środkami scenicznymi. Środkami, które powiedzielibyśmy przynależą raczej do arsenału młodego polskiego teatru, czy też nowego polskiego teatru, chociaż wzięte są tutaj w nawias, wzięte są tutaj à rebours. Prawdopodobnie, co patrzyłem na dzisiejszą świetną łódzką publiczność, nikogo tutaj nie gorszyła, jak sądzę, nagość na scenie, chociaż ona pojawia się w natężeniu no, dość sporym, powiedzielibyśmy sobie.
Natomiast moje pytanie brzmi inaczej. Jak rozmawialiśmy kiedyś przed ja powiedziałem pani, zresztą chyba się pani z tym zgodziła, że według mnie Białe małżeństwo to jest sztuka o zniewoleniu. O zniewoleniu w konwenansie, zniewoleniu w formie.
To pan pierwszy powiedział.
Tak, ale pani, ale tak, dalej tak myślę po obejrzeniu dwukrotnym państwa przedstawienia. O tym, że wszyscy jesteśmy gdzieś zamknięci, że ciało, ludzkie ciało także jest dla nas jakąś pułapką, drogę do wyzwolenia, z której przechodzi w tym spektaklu przede wszystkim Bianka. Czy w związku z tym w ten sposób próbowała pani zmienić ten punkt ciężkości w myśleniu o białym małżeństwie, żeby zdjąć z niego ten nimb skandalu, nimb ekscesu, nimb parapornografii jakiejś, a skierować rzeczy zdecydowanie głębiej, w stronę tego, co jest właśnie wszelkim możliwym zniewoleniem?
Znaczy starałam się, czy mi się udało, to nie wiem. No. Chciałam powiedzieć tylko jedno. Ja w tym przedstawieniu występuję w obronie ciała, w obronie tego wszystkiego, z czym zostaliśmy stworzeni. To znaczy w obronie pragnienia miłości, pragnienia seksu, dobrego seksu i ciała. Przede wszystkim nie powinniśmy się wstydzić swojego ciała. I to było dosyć trudne, dlatego że mimo ogłoszeń w tabloidach i rozmaitych reklam, porad, jak należy uprawiać seks, prawda, i tak dalej, w dalszym ciągu jest to taka przestrzeń tabu, postrzegana jako lekka pornografia w naszym kraju. Tymczasem mnie się wydaje, że człowiek został stworzony tak, jak został stworzony, to znaczy z tym, co się nazywa rozmaicie, ale powiedzmy to z duszą, czyli z intelektem pewnym, z świadomością o sobie samym i swoim ciałem, które czasami nie jest piękne, które jest różne, ale musi go zaakceptować, które nie wszystko akceptuje to ciało, ale powinno się zaakceptować, zrozumieć je. I to było takim przewodnim kierunkiem w tym spektaklu. Rehabilitować ciało ludzkie.
Chciałbym poprosić o włączenie się do naszej rozmowy aktorów tego przedstawienia i zapytać, z jakimi emocjami Państwo podchodzili do tej pracy. Czy z pewnego rodzaju lękiem, czy wyłącznie z nadziejami na świetną współpracę z panią dyrektor, czy też Towarzyszyły temu jeszcze zupełnie inne odczucia. Ja sobie myślę, że Różewicz daje tutaj całej grupie aktorów, co Państwo znakomicie wykorzystują, szansę na stworzenie takich ról, no, jakich za wiele w światowej dramaturgii, czy też we współczesnej dramaturgii nie ma. W związku z tym mam głębokie poczucie, że Państwo tę szansę wykorzystali, ale chciałem dowiedzieć się trochę bliżej, jaka to była robota, jaka to była praca, jakie odczucia, jakie emocje jej towarzyszyły. Tu jest mikrofon, więc proszę bardzo. Proszę.
Ja podam dalej do głównych postaci.
To znaczy o pracy ciężko mi jest mówić i myślę, że to jest jakiś taki intymny proces, na tyle intymny, że opowiadanie o nim jest trudne i jest niepotrzebne. Wydaje mi się, że efekt jest ważny, ważne jest to, co Państwo czują, oglądając nas teraz, a nie to, co się działo. Natomiast jeżeli chodzi o emocje i trudność jakby tej pracy, trudność była wielka w momencie, kiedy pojawił się autor na scenie i myślę, że to na widowni. I myślę, że to jest coś absolutnie niepowtarzalnego i fantastycznego i przeżycie, które się pamięta do końca życia, ale też granie do pustej widowni, na której siedzi dyrekcja teatru, autor Tadeusz Różewicz i dwie rano o godzinie 10, bo autor zażyczył sobie, że to ma być rano.
Rano.
Do tego była Halina Rasiakówna, tak dobrze pamiętam, i Grażyna Kruk-Schejbal, które grały w realizacji Brauna. I ja myślę, że to pierwsze tak naprawdę takie zetknięcie jeszcze z Tadeuszem Różewiczem 1 do 1 było strasznie ważne dla nas. Tak mi się wydaje, nie chcę mówić też za wszystkich, ale to było jakby dla mnie najistotniejsze. Jakaś ta konfrontacja mnie wobec człowieka, który to napisał, który nawet zanim żeśmy zagrali dla niego, spojrzał na nas, pooglądał sobie nas, powiedział, a to jest Bianka, a to jest Paulinka. To było fantastyczne.